Witam w materiale Libertariański secesjonizm, analiza krytyczna, część druga. W odpowiedzi Dawidowi Duchowi. Po pierwsze, wolnościowcy od pokoleń wykazują korzyści rozwiązań wolnorynkowych, a mimo to większość nadal nie wykazuje chęci angażowania się i poszerzania horyzontów. Wygodniej im pozostawać na pozycjach ignorantów niestety. Upłynie wiele czasu i kilka pokoleń, zanim zdołamy zaszczepić takie wartości i zachęcić do samorozwoju, poszukiwania wiedzy i zadawania pytań. Otwieranie oczu będzie procesem długotrwałym, choć nikt nie mówił, że ma być łatwy. Ale potrzebujemy najpierw zbudować pewne zaplecze intelektualne, złożone z elit, które za pomocą pracy u podstaw natchnie swoich kontynuatorów i zarazi myślą wolnościową. Secesjonizm jest opłacalny, ale dla tych, którzy czują ducha ideowego. Każda osoba, która z przyczyn pragmatycznych bądź utylitarnych nie angażuje się w politykę i nie interesuje tą myślą, nagle nie zmieni swojego zapatrywania o sto osiemdziesiąt stopni, bo nie odczuwa, że jest mu to potrzebne do szczęścia. Nie wszyscy będą aktywnie partycypować w życiu publicznym, ubiegać się o swoje prawa czy chłodno kalkulować, co im się bardziej opłaca, kiedy zostaną przekupieni socjalnymi benefitami. Na chwilę obecną to próba kopania się z koniem. Po drugie, nie wszędzie będzie istniał wolny handel i liberalizm gospodarczy, więc standard życia nie podniesie się równomiernie w każdym miejscu i czasie. Nadal będą istnieć naturalne dysproporcje i nierówności, nadal będą podtrzymywać się zróżnicowane preferencje, więc nikt na zawołanie nie spakuje się i nie wyjedzie z kraju, który go uciska. Mała jednostka socjalistyczna albo prędzej upadnie, albo nawet nie zdąży się rozwinąć, a już w szczególności nie zapewni wolności i dobrobytu materialnego swoim obywatelom. Po trzecie, owszem, każdy musi polegać na wymianie z innymi, ale większe kraje są znacznie bardziej niezależne i autonomiczne, bo mogą sobie pozwolić na większy zakres obowiązków i podział pracy, czego nie uświadczysz w społeczności dziesięciotysięcznej przykładowo, która będzie na przykład w pełni zależna energetycznie od większych graczy jak Polska od dostaw gazu ziemnego od Gazpromu rosyjskiego. Co za tym idzie, jej wolność skończy się wówczas, kiedy większy gracz symbolicznie zakręci kurek. Jak być autonomiczną strefą, kiedy o wszystko będzie trzeba się dopraszać własnych wrogów, którzy mogą być niechętni w dokonywaniu handlowych interakcji z nami? Oczywiście mogą ich skusić profity niskich konkurencyjnych cen albo potencjalnie rzadkich produktów, ale czy przewaga komparatywna z pewnością będzie miała miejsce? To jedynie przypuszczenie. Oczywiście nie musimy być niezależni i produkować wszystkiego naraz, ale pozostawanie pod silnymi wpływami w strategicznych sektorach może być na dłuższą metę bardzo niebezpieczne, bo może skłaniać do zgniłych kompromisów, nie do końca uczciwych przetargów albo do oddania części wolności w zamian za potrzebne dobra, na przykład na gruncie ugody handlowej, jakiegoś embargo, cła importowego i tym podobne.
Nam się to nie opłaca, ale wrogom i owszem. Poza tym ja rozumiem, że nie zamkniemy się jak nacjonaliści na rodzime produkty, bo rynek jest siecią naczyń połączonych i wymaga współpracy. Problem w tym, że nie każdy potrzebuje dokonywać transakcji świadomie na tych samych zasadach, bo nie rozumie rynkowych reguł gry. Dostosowywanie się do dyktatu silniejszego nie ma nic wspólnego z wolnością, a założenie, że to oni będą zmuszeni grać uczciwie, jest naiwne. Etatyzm to dżungla, gdzie większy zjada mniejszego, niestety, i nie mówię tutaj o korporacjach, ale państwach. Aby być wydajnym, jak najbardziej potrzebujemy opuścić piwnicę i zacząć robić to, na czym się znamy, albo rozwijać własne działalności gospodarcze, rozkręcać biznesy, budować firmy i zapewniać miejsca zatrudnienia. Szkopuł w tym, że większość jest ku temu niekompetentna pod kątem kwalifikacji, wykształcenia, niezbyt majętna materialnie i regulacje państwowe, fiskalizm oraz prawo administracyjne znacząco utrudnia uczciwą partycypację, czy choćby wejście na rynek, że wspomnę chociażby o N I P, REGON, Z U S, C I T i tym podobnych. To nie takie proste, jak się wydaje. Owszem, możemy narzekać, że jest źle i siedzieć z założonymi rękami, albo robić cokolwiek pomimo ograniczeń, ale nie każdy ma ku temu ambicje i samozaparcie, to odsieje ziarno od plew. Powinniśmy wypływać na głębsze wody i upatrywać poparcia dla idei wśród osób twórczych, to znaczy przedsiębiorców, którzy posiadają jednocześnie kompetencje i kapitał zakładowy dla finansowania i inwestycji w opłacalne projekty. Aby uchronić się od sankcji gospodarczych, należy wykazać ponad wszelką wątpliwość ich szkodliwość, ale w taki sposób, by przeciętny laik był w stanie to pojąć. Przemawiać do ludzi pracujących prostym, zrozumiałym językiem, bez akademickich zawiłości i wykresów makroekonomicznych. Większość ludzi faktycznie jest bezideowa, ale nie państwa, które nie zważają na długoterminowe korzyści, zaś intratne kontrakty międzynarodowe albo ustawione przetargi. One nie przejmują się szkodliwością swoich restrykcji gospodarczych, co obserwujemy na przykładzie covidowej paranoi i lockdownów pandemicznych. Trudno będzie ich przekonać o szkodliwości ceł, ale próbować warto. Po czwarte, zgadza się, enklawy etatystyczne stanowią zagrożenie zarówno dla wszystkich dookoła, jak i dla samych siebie. Jednak niepomiernie bardziej zagrażają tym, którzy pragną się od ich wpływów ostatecznie wyzwolić. Jeżeli chcemy być silni, będziemy musieli postawić tak naprawdę całą enklawę na bagnetach i uzbroić się po zęby. Załatwić powszechny dostęp do broni i jakiegoś podstawowego przeszkolenia, żeby zredukować cudzą przewagę liczebną, naszą jakością. Innej opcji nie ma. Armia zawodowa działa zdecydowanie sprawniej aniżeli partyzantka z uwagi na profesjonalne wyszkolenie, ale na poziomie podstawowym będzie można to przeprowadzić nawet na strzelnicach od najmłodszych lat i choć obowiązek śmierdziałby przymusem, to byłbym w stanie go zaakceptować dla dobra ogółu enklawy. Liberalne podejście do obronności jest zawsze na rękę obywatelom.
Wolni ludzie będą w stanie powstrzymać napór wroga, ale tylko w przypadku, kiedy proporcje nie będą masakrycznie nierówne, bo czymże jest dziesięć tysięcy piechoty przeciwko dziesięciu tysiącom lotniskowców, dronów albo bombowców? Li tylko puchem marnym, który da się rozbić w perzynę w kilka tygodni. Partyzanckie akcje w dwudziestym pierwszym wieku nie wystarczą, bo mamy odmienny poziom technologii i uzbrojenia aniżeli kilkadziesiąt lat wcześniej za czasów drugiej wojny światowej, o czym nadmiernie optymistyczni wolnościowcy zdają się zbyt często zapominać. Etatyści nie obawiają się konsekwencji, więc należy tak się okopać jak Szwajcarzy i położeni w takiej lokalizacji, że każdy musi siłą rzeczy czuć do nich respekt. Po piąte wreszcie, inwestycja w przyszłe pokolenia jest kluczowa. Należy twórczo rozwijać i pielęgnować myśl wolnościową, by nie zatraciła się w miarę upływu czasu. To podstawa perpetuowania jakiejkolwiek kultury, by inwestować w przekazywanie wzorców. Aby sprowadzić potencjalnie zainteresowanych imigrantów, by osiedlali się w wolnościowej enklawie, potrzeba znacznie więcej niż oklepane hasełka o braku podatków i bogactwie. To przekonać może jedynie już przekonanych w swoistej komorze echa. Potrzebujemy naprawdę silnego marketingu, by wypromować nasze stanowisko i postulaty, by sprawić, że przyjmą się w szerszych gremiach. Jedynie skuteczna strategia zdoła się przebić przez natłok etatystycznego bełkotu. Musimy udowodnić bez wątpienia nie tylko na danych ekonomicznych, ale na sprawozdaniach prostych ludzi, na filmach propagandowych, na banerach reklamowych, w popkulturze i modzie, że u nas żyje się najlepiej, że jesteśmy bezkonkurencyjni w tym, co możemy zaoferować przyjezdnym. Oto jest sposób na wyjście z pułapki wiecznego teoretyzowania, dobry marketing. Należy próbować, bo mamy wszystko do zyskania i nic do stracenia, dlatego reklama niechaj będzie dźwignią handlu i wolności zarazem. Bardzo dziękuję.